Kurs Cudów, Rozdział 19. Osiągnięcie pokoju. Część czwarta. Przeszkody w osiąganiu pokoju. Pokój, szerząc się z głębi ciebie, by ogarnąć całe synostwo i dać mu odpoczynek, napotka wiele przeszkód. Niektóre z nich sam będziesz próbował piętrzyć, w przypadku innych będzie się wydawać, że pochodzą skądinąd, od twoich braci i z różnych aspektów świata zewnętrznego. Pokój je jednak łagodnie pokryje, szerząc się poza nie w sposób całkowicie nieskrępowany. Szerzenie się celu Ducha Świętego z twojego związku do innych, by je łagodnie włączyć, jest sposobem, w jaki On pogodzi środki z celem. Pokój, który On złoży głęboko w tobie i w twoim bracie, rozszerzy się po cichu, by ogarnąć każdy aspekt twojego życia, otaczając ciebie i twego brata promiennym szczęściem i spokojną świadomością całkowitej ochrony. I będziesz niósł jego przesłanie miłości, bezpieczeństwa i wolności każdemu, kto przybliży się do twojej świątyni, w której oczekuje go uzdrowienie. Nie będziesz czekał, by mu to dać, gdy będziesz doń wołał, a on ci odpowie, rozpoznając w twoim wołaniu wołanie w imieniu Boga. Wprowadzisz go do środka i dasz mu odpoczynek tak, jak został dany tobie. Tego wszystkiego dokonasz. Jednakże pokój, który już jest głęboko w twym wnętrzu, musi się najpierw rozpostrzec i przepłynąć przez przeszkody, które przed nim umieściłeś. Dokonasz tego, gdyż nic, co jest przedsiębrane z Duchem Świętym, nie pozostaje niedokończone. Zaiste nie możesz być pewien niczego, co widzisz na zewnątrz siebie, lecz tego możesz być pewien. Duch Święty prosi, byś ofiarował mu miejsce spoczynku, w którym będziesz w nim odpoczywał. On ci odpowiedział i zawitał w twym związku. Czyż nie chciałbyś teraz odwzajemnić jego łaskawości i z nim połączyć się w związku? To on bowiem ofiarował twemu związkowi dar świętości, a bez niej docenienie twojego brata byłoby na zawsze niemożliwe. On prosi jedynie, byś za niego otrzymał wdzięczność, którą jesteś mu winien. I gdy spoglądasz na swego brata z łagodną łaskowością, widzisz jego. Spoglądasz bowiem tam, gdzie on jest, a nie tam, gdzie go nie ma. Nie możesz widzieć Ducha Świętego, lecz możesz widzieć swych braci prawdziwie. Światło zaś, które w nich jest, ukaże ci wszystko to, co chciałbyś widzieć. Gdy pokój, który jest w tobie, rozszerzy się, by ogarnąć wszystkich, funkcja, którą Duch Święty tutaj ma, zostanie spełniona. Czy będzie wtedy istniała potrzeba widzenia?
Gdy Bóg sam uczyni ostatni krok, Duch Święty zgarnie wszystkie podziękowania oraz wdzięczność, które Mu ofiarowałeś i łagodnie złoży je przed swym Stwórcą w imieniu Jego Przenajświętszego Syna. Ojciec zaś przyjmie je w Jego imieniu. Czyż będzie istniała potrzeba widzenia w obecności Jego wdzięczności? Punkt A. Pierwsza przeszkoda – pragnienie pozbycia się go. Pierwszą przeszkodą, przez którą pokój musi przepłynąć, jest twe pragnienie pozbycia się go. On bowiem nie może się szerzyć, jeżeli go nie zatrzymasz. Jesteś centrum, z którego promienieje na zewnątrz, by przywoływać innych. Jesteś jego domem, jego spokojnym przybytkiem, z którego łagodnie sięga na zewnątrz, nigdy jednak nie opuszczając ciebie. Gdybyś uczynił go bezdomnym, jak mógłbyś trwać w Synu Bożym? Jeżeli ma się szerzyć poprzez całe stworzenie, musi się zacząć od ciebie i od ciebie dotrzeć do każdego, kto woła, i przynieść mu odpoczynek poprzez połączenie się z tobą. Dlaczego miałbyś chcieć, aby pokój był bezdomny? Cóż takiego według ciebie musi wywłaszczyć, aby trwać z tobą? Cóż zdaje się ceną, której tak nie chcesz zapłacić? Cienka bariera pyłu nadal oddziela cię od twego brata. Czy chciałbyś ją teraz wzmacniać? Nie jesteś proszony o to, byś pozwolił jej odejść jedynie dla siebie. Chrystus prosi cię o to dla siebie samego. Chciałby nieść pokój każdemu, lecz jakże inaczej może to czynić, jeżeli nie poprzez ciebie? Czy pozwoliłbyś, by wątła wydma piasku, cienka ścianka pyłu, drobna, pozorna bariera dzieliła twych braci od zbawienia? A jednak ta znikoma resztka wrogości, którą nadal pielęgnujesz przeciw swojemu bratu, jest pierwszą przeszkodą, jaką pokój w tobie napotyka w twoim kroczeniu naprzód. Ta krucha ścianka nienawiści nadal sprzeciwia się woli Boga i zachowuje ją ograniczoną. Cel Ducha Świętego spoczywa w pokoju w twym wnętrzu, lecz nadal nie jesteś chętny, by pozwolić mu, aby całkowicie się do ciebie przyłączył. Nadal, choć w niewielkim stopniu, sprzeciwiasz się woli Boga. Ten zaś niewielki stopień jest ograniczeniem, które chcesz nałożyć na całość. Wola Boga jest jedną, nie wieloma.
Nie sprzeciwia się jej żadna, bo żadnej oprócz niej nie ma. To, co nadal chciałbyś zawrzeć za swą nikłą barierą i trzymać oddzielnym od swego brata, wydaje się mocniejsze od wszechświata, bo powstrzymuje wszechświat i jego stwórcę. Ta niepozorna ścianka skrywa cel nieba i trzyma go z dala od nieba. Czyżbyś chciał wytrącić zbawienie temu, który je daje? Albowiem takim się stałeś. Pokój nie może odejść od ciebie, tak jak nie może odejść od Boga. Nie lękaj się tej drobnej przeszkody. Ona nie może zawrzeć woli Boga. Pokój przez nią przepłynie i połączy się z tobą bez utrudnień. Nie można ci odmówić zbawienia. Jest twoim celem. Nie możesz wybrać niczego innego. Nie masz żadnego celu bez swego brata, ani bez tego, o który poprosiłeś Ducha Świętego, by go z tobą dzielił. Ta niepokaźna ściana po cichu runie pod skrzydłami pokoju. Pokój bowiem po całym świecie roześle od ciebie swoich posłańców, a wraz z ich przyjściem bariery runą tak samo łatwo, jak zostaną przezwyciężone te, które ty wzniosłeś. Nie jest trudniej przezwyciężyć świat, niż przezwyciężyć twą niewielką ścianę. Albowiem w cudzie twego świętego związku bez tej bariery zawarty jest każdy cud. Nie ma porządku trudności w cudach, ponieważ one są wszystkie jednakie. Każdy z nich jest łagodnym przeciąganiem z uroku winy na stronę uroku miłości. Jakże miałoby się to nie powieść, gdziekolwiek się tego podejmie? Wina nie może wznieść przeciwko temu żadnych rzeczywistych barier. I wołanie, na które odpowiedziałeś, musi sprawić, że zniknie wszystko, co zdaje się stać między tobą a twoim bratem. Od ciebie, który odpowiedziałeś, ten, który ci odpowiedział, będzie przywoływał. Jego dom jest w twoim świętym związku. Nie próbuj stawać między nim a jego świętym celem, bo jest on twoim celem. Pozwól mu natomiast po cichu szerzyć cud twojego związku na każdego, którego on obejmuje, tak jak został dany. W niebie nastaje cisza, szczęśliwe oczekiwanie, krótka pauza zadowolenia w uznaniu końca podróży. Niebo znacie bowiem dobrze, tak jak ty znasz niebo. Żadne złudzenia nie stoją teraz między tobą a twoim bratem. Nie patrz na znikomą ścianę cieni. Wzeszło nad nią słońce. Jak cień może powstrzymywać cię przed słońcem? Tak samo ty nie możesz być powstrzymywany przez cienie przed światłem, w którym złudzenia się kończą. Każdy cud jest niczym innym jak końcem złudzenia. Taką była podróż, takim jest jej zakończenie.
A w celu prawdy, który przyjąłeś, wszystkie złudzenia muszą się skończyć. Drobne, niepoczytalne życzenie pozbycia się tego, którego zaprosiłeś i którego chcesz wypchnąć, musi wytworzyć konflikt. Gdy spoglądasz na świat, to drobne życzenie, wykorzenione i unoszące się bez celu, może wylądować i na krótko osiąść na czymkolwiek, ponieważ teraz nie ma celu. Zanim Duch Święty zawitał, aby trwać z tobą, zdawało się mieć potężny cel, trwałe i niewzruszone oddanie grzechowi i jego następstwom. Teraz jest bezcelowe i błąka się bezsensownie, powodując jedynie drobne zakłócenia w uroku miłości. To lekkie jak piórko życzenie, to maleńkie złudzenie, ta mikroskopijna resztka wiary w grzech jest wszystkim, co pozostaje z tego, co kiedyś zdawało się światem. Nie jest już nieubłaganą barierą w osiągnięciu pokoju. Jego bezsensowne błąkanie się sprawia, że jego rezultaty stają się bardziej kapryśne i nieobliczalne niż przedtem. Cóż mogłoby jednak być bardziej niestabilne niż kurczowo zorganizowany system złudzeń? Jego pozorna stabilność jest słabością, która przenika wszystko i która szerzy się na wszystko. Zmienność, którą ta nieznaczna resztka wywołuje, wskazuje po prostu na jej ograniczone rezultaty. Jak potężne może być nikłe piórko wobec wielkich skrzydeł prawdy? Czy może przeciwstawić się lotowi orła lub powstrzymać nadejście lata? Czy może przeszkodzić w skutkach, jakie letnie słońce wywiera na ogrodzie pokrytym śniegiem? Spójrz tylko, jak łatwo można podnieść i wynieść ten maleńki pyłek, by nigdy nie powrócił, i rozstań się z nim z zadowoleniem, a nie z żalem. Sam z siebie jest on bowiem niczym i niczego nie przedstawiał nawet wtedy, gdy pokładałeś więcej wiary w tym, że cię ochroni. Czyż nie wolałbyś powitać słońca lata, zamiast wbijać swój wzrok w znikający płatek śniegu i dygotać na wspomnienie mrozu zimy? Powab winy. Powab winy wytwarza lęk przed miłością, bo ona nigdy nawet nie spojrzałaby na winę. W naturze miłości leży spoglądanie jedynie na prawdę, bo w niej widzi ona samą siebie i pragnie się ze sobą zjednoczyć w świętym związku i spełnieniu.
Tak jak miłość musi spoglądać poza lęk, tak lęk nie może widzieć miłości. Miłość zawiera bowiem koniec winy tak pewnie, jak lęk od niej zależy. Dla miłości jedynie miłość ma powab. Całkowicie przeoczając winę, nie widzi ona lęku. Będąc całkowicie pozbawioną ataku, nie mogłaby się lękać. Lęk ulega powabowi tego, czego miłość nie widzi, i każde z nich wierzy, że to, co drugie widzi, nie istnieje. Lęk spogląda na winę z takim samym oddaniem, z jakim miłość spogląda na siebie. I każdy z nich ma posłańców, których rozsyła i którzy do nich powracają z przesłaniami napisanymi w tym samym języku, w którym polecono im wyruszyć. Posłańcy miłości słani są łagodnie i powracają z przesłaniami miłości i łagodności. Posłańcom lęku surowo nakazuje się wyszukiwać winę i pielęgnować każdy strzępek zła i grzechu, jaki mogą odnaleźć, nie gubiąc żadnego z nich pod groźbą śmierci i składając je z namaszczeniem u stóp ich Pana i Władcy. Postrzeganie nie może być posłuszne dwóm panom, z których każdy prosi o co innego, o przesłania i to w różnych językach. To, czym żywi się lęk, miłość przeocza. Tego, czego żąda lęk, miłość nie może nawet widzieć. Zaciekły powab, jaki lęk ma dla winy, jest całkowicie nieobecny w łagodnym postrzeganiu miłości. To, na co spogląda miłość, nie ma dla lęku znaczenia i jest całkiem niewidoczne. Związki w tym świecie są wynikiem tego, jak świat jest widziany. To zaś zależy od tego, której z emocji zostanie polecony wysłać swoich posłańców, by spojrzeli na świat, a wróciwszy donieśli, co w nim ujrzeli. Posłańcy lęku szkoleni są przez terror i drżą, gdy wzywani są przez ich pana, by mu służyli. Albowiem lęk jest bezlitosny nawet dla swoich przyjaciół. Jego posłańcy przemykają ukradkiem w łapczywym poszukiwaniu winy, ponieważ trzymani są o głodzie i chłodzie i czynieni bardzo okrutnymi przez ich pana, który pozwala im ucztować tylko na tym, co mu przyniosą. Nawet najmniejszy okruch winy nie umyka ich zgłodniałym oczom. A w swym bestialskim poszukiwaniu grzechu rzucają się na każdą żywą istotę, którą widzą, i wyjąc wloką ją na pożarcie swemu panu. Nieśli w świat tych bestialskich posłańców, by ucztowali na nim i żerowali na rzeczywistości. Przyniosą ci bowiem wieści o kościach, skórze i mięsie. Nauczono ich szukać tego, co jest podatne na zepsucie i powracać z gardłami napełnionymi padliną i zgnilizną.
Dla nich takie rzeczy są piękne, bo zdają się uśmierzać ich bestialskie szarpnięcia głodu. Oszaleli bowiem z bólu spowodowanego swym lękiem i chcą uniknąć kary ze strony tego, który ich posyła, ofiarowując mu to, co jest im drogie. Duch Święty dał ci posłańców miłości, byś słał ich zamiast tych, których wyszkoliłeś lękiem. Ci, jak i tamci, z równą gorliwością chcą przynieść ci ze świata to, co jest im drogie. Jeżeli ich wyślesz, ujrzą jedynie to, co niewinne, piękne, łagodne i życzliwe. Będą tak samo ostrożni, by żaden skromny akt miłosierdzia, żaden drobny wyraz przebaczenia, żadne delikatne tchnienie miłości nie uszło ich uwadze. I powrócą ze wszystkim, co radosnego znaleźli, by się tym miłująco z tobą podzielić. Nie lękaj się ich, oni ofiarowują ci zbawienie. Ich przesłania mówią o bezpieczeństwie, bo oni widzą świat jako życzliwy. Jeżeli będziesz wysyłał jedynie posłańców, których daje ci Duch Święty, nie chcąc żadnych przesłań prócz ich, to nie ujrzysz już lęku. Świat przeobrazi się na twych oczach, oczyszczony z całej winy i delikatnie muśnięty pięknem. Świat nie zawiera żadnego lęku, którym go nie obarczyłeś, ani takiego, którym mógłbyś nadal widzieć, jeżeli poprosisz posłańców miłości, aby go zeń usunęli. Duch Święty dał ci swoich posłańców, abyś ich słał do swojego brata i aby wracali do ciebie z tym, co widzi miłość. Zostali ci dani, by zastąpić głodne psy lęku, które ty słałeś w zamian. Wyruszają zatem, by wyrażać koniec lęku. Miłość również chciałaby wyprawić ci ucztę przy stole nakrytym nieskazitelną tkaniną, ustawionym w cichym ogrodzie, w którym nigdy nie słychać żadnego dźwięku poza śpiewem i delikatnie radosnym szeptaniem. Jest to uczta ku czci Twego świętego związku, na której każdy przyjmowany jest jako honorowy gość. I w świętej chwili wszyscy razem odmawiają modlitwę, łącząc się w łagodności przy stole komunii. A ja przyłączę się tam do Ciebie tak, jak dawno temu obiecałem i nadal obiecuję. Albowiem w Twym nowym związku jestem przyjmowany. Tam zaś, gdzie jestem przyjmowany, tam jestem. Jestem przyjmowany w stanie łaski, to znaczy, że wreszcie mi przebaczyłeś. Stałem się bowiem symbolem Twojego grzechu, a zatem musiałem umrzeć zamiast Ciebie. Dla ego grzech oznacza śmierć, a zatem pokuty dokonuje się przez morderstwo. Zbawienie widzi się jako sposób, w jaki Syn Boży został zabity zamiast ciebie.
Czyż ofiarowałbym jednak moje ciało Tobie, którego kocham, znając jego małość? Czy też nauczałbym, że ciała nie mogą nas trzymać od siebie z dala? Moje nie miało większej wartości niż Twoje, nie było lepszym środkiem przekazywania zbawienia, lecz nie jego źródłem. Nikt nie może za nikogo umrzeć, a śmierć nie pokutuje za grzech. Możesz natomiast żyć, by pokazać, że on nie jest rzeczywisty. Zaiste, zdaje się, że ciało jest symbolem grzechu, dopóki wierzysz, że może ono dostać dla ciebie to, czego chcesz. Dopóki wierzysz, że może dać ci przyjemność, będziesz również wierzył, że może przynieść ci ból. Myślenie, że tak mało może cię zadowolić i uszczęśliwić, jest krzywdzeniem siebie, a ograniczanie szczęścia, które mógłbyś mieć, przywołuje ból, by wypełnił twój ubogi skarbiec i nadał twemu życiu pełnię. Oto spełnienie, jakim widzi je ego. Wina bowiem wkrada się tam, skąd szczęście zostało usunięte i je zastępuje. Komunia jest innym rodzajem spełnienia, które wykracza poza winę, ponieważ wykracza poza ciało.